Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Czy kiedyś zastanawiałeś się, z jakiego powodu cel, który sobie wyznaczyłeś, rzecz, którą postanowiłeś zrealizować, osiągnąć, stoi w miejscu? Ani nie realizujesz celu, ani nie osiągasz czegoś, co myślałeś, że jest dla ciebie, co powinieneś zrobić. Z jakiego powodu? Co takiego się dzieje, że to nie rusza z miejsca? I być może przychodzi ci tutaj do głowy odpowiedź, że brak ci do tego motywacji. Ja myślę, że masz rację, że duże znaczenie w tym, że podejmujemy się jakichś działań, ich realizacji, idziemy do przodu, wynika z tego, że mamy motywację, jakiś powód, dla którego chcemy to, to zrobić. Ale też co zrobić w sytuacji, kiedy tej motywacji nie ma? <clears throat> I z czego to w ogóle wynika, że tej motywacji nie ma? Bo niby zostało wszystko zaplanowane, masz poczucie, że daną rzecz powinieneś zrobić, no ale nic się dalej w tym temacie nie dzieje, stoi to w miejscu. Więc co tutaj jest nie tak? O co tutaj w tym wszystkim chodzi, że wszystko możesz zrzucić na to, że brakuje ci motywacji? W książce, którą teraz czytam, Mądrzej, szybciej, lepiej, jest to bardzo ciekawie przedstawione. Tutaj autor mówi o tym, że motywacja powoduje w nas taki przypływ adrenaliny. Daje nam taką adrenalinę, że mamy poczucie sprawstwa, że często nie ma tej motywacji, nie podejmujemy się jakiegoś działania w obawie właśnie przed tym, że to my jesteśmy za coś odpowiedzialni, że to wynikać będzie z naszego działania, ten efekt. I tak naprawdę na etapie planowania, zaczynania nie mamy pewności, jaki ten efekt końcowy będzie, co takiego się zadzieje, wydarzy, żeby ten efekt był taki, jaki oczekiwaliśmy. Więc tutaj mamy do czynienia z tym, że motywacja jest świetną sprawą, bo daje nam poczucie tego sprawstwa. Od motywacji się zaczyna, czyli mamy motywację do działania i daje nam to tę adrenalinę, ale właśnie często obawiamy się tego, obawiamy się tego, co będzie potem, co się zadzieje i nie ma tej motywacji właśnie. Wolimy uciec od tego, nie działać, nie robić, nie być zmotywowani do, do działania, ale właśnie w tej sytuacji warto wyrobić w sobie nawyk, nawyk działania, robienia czegoś związanego z tym swoim celem, z osiąganiem różnych rzeczy, żeby wyrobić sobie ten nawyk automotywacji, czyli po prostu działamy. Nie obawiamy się tego, co będzie, co się zadzieje, co się wydarzy, no bo skoro coś zaplanowaliśmy, czegoś chcemy, wiemy, że to jest dla nas dobre, że jest nam to potrzebne, no to działamy. Ale właśnie w sytuacji, kiedy ktoś nam narzuca jakiś cel, coś do, do zrobienia, no tutaj już tego poczucia jakby sprawstwa nie mamy, bo w pewien sposób coś ktoś nam narzucił i dlatego bardzo trudno jest być zmotywowanym do rzeczy, które są nam wyznaczane, narzucane. Przy celach, które my chcemy zrealizować, troszeczkę właśnie obawiamy się tego sprawstwa, że to my jesteśmy odpowiedzialni za to, co się zadzieje z naszym celem, z naszym planem. No i tutaj jest wiele pracy, jest wiele rzeczy do, do zrobienia, ale właśnie jeżeli będzie się to pokonywać, będzie się to mimo wszystko robić, no to wyrobi się właśnie ten nawyk automotywacji i to będzie dużo łatwiejsze, dużo lepsze dla nas w kontekście osiągania realizacji celów. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś działał, żebyś działał mimo tych wątpliwości, żebyś wyrabiał w sobie ten nawyk, nawyk automotywacji, działania, że dos- powinieneś dostrzec w tym, że, że jest właśnie ta, ta adrenalina, ta ekscytacja płynąca z działania i z tego, że no nie do końca jesteś świadomy, pewny, co się zadzieje. I na początku oczywiście jest ten strach przed tym, co się zadzieje, co się wydarzy, ale jeżeli dostrzeżesz pozytywne aspekty tego działania, no to myślę, że wiele ciekawych celów do zrealizowania jest przed Tobą. Więc tego Ci bardzo życzę i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!